To był wieczór dwudziestego lipca dwa tysiące dwunastego roku. Aurora, Colorado. Kino Century sixteen. Na sali było wiele osób. Rodziny, dzieci, zakochane pary. Na ekranie Mroczny Rycerz powstaje. Wśród widzów siedział też on, dwudziestoczteroletni James Holmes. Cichy, zdolny student neurologii. Siedział w pierwszym rzędzie. Po około dwudziestu minutach seansu wstał i wyszedł przez tylne wyjście, ale wcześniej zablokował drzwi ewakuacyjne, żeby móc tam wrócić. Po chwili wrócił, ale wrócił już nie jako widz. Miał na sobie kamizelkę kuloodporną, hełm, ochraniacze. W rękach karabin, strzelbę i pistolet. Stanął przy drzwiach i wrzucił do sali granaty z gazem łzawiącym. Ludzie myśleli, że może to być żart, że może to być element pokazu, a potem zaczął do nich strzelać. Strzelał do wszystkich metodycznie, bez opamiętania. Zginęło dwanaście osób, siedemdziesiąt osób zostało rannych. Najmłodsza ofiara miała sześć lat. Swoją drogą ciekawy repertuar dla sześcioletniego dziecka. Kiedy wyszedł z budynku, czekał przy swoim samochodzie. Policja zatrzymała go bez walki. Zapytała, kim jest, a on im odpowiedział: jestem Jokerem. Podczas procesu jego obrona próbowała udowodnić niepoczytalność, ale sąd nie miał żadnych wątpliwości. W dwa tysiące piętnastym roku James Holmes został skazany na dwanaście kar dożywocia i trzy tysiące trzysta osiemnaście lat więzienia. Do końca życia nie wyjdzie zza krat.